Cześć, witajcie w 10. już chyba... nie. Cześć, witajcie w 9. odcinku Serious Sama 4. Sorry, że wczoraj nie było, ale już nie chciało mi się nic zupełnie robić. Więc no właśnie <laughs> dlatego nie było. Jakoś tak nie miałem ochoty w ogóle nic robić. A ja pierdzielę. Od razu na mnie wyleciała banda ogromna przeciwników. A przydałoby się jednak przycelowanie wziąć, żeby skutecznie strzelać do tych reptiloidów. No, w końcu nie było tak aż trudno. A jednak rzecz, której nie cierpię. Czyli pocisk w plecy, zielony. A, mam jeszcze tego nuka. Ale po prostu wezmę to głupie HP, bo mam ich 6. A przydałoby się jednak tego użyć. Ciekawe, co tutaj jest, bo jest długa ścieżka, to były granaty jeszcze. A na samym końcu jest po prostu więcej amunicji. A tam przejść się nie da. A, i przeciwnicy oczywiście musieli przyjść. Po tym, jak zlutowaliśmy to sobie. Na szczęście nie było z tym dużego problemu. Odpalmy sobie kolejne HP. I teraz mam ponad 100. Szkoda, że pancerza nie ma, ale zapewne przed wejściem do Koloseum będzie na pewno, ponieważ tam jest chyba walka z bossem, z tego co pamiętam. Nie pamiętam, że grałem, tylko widziałem już gdzieś tam na YouTubie, czy może na trailerze, czy luj. Już nie pamiętam dokładnie.
Ah, the Colosseum, where thousands of souls suffered under the scorching Roman sun.
Na pewno gram w tą serię na bieżąco. Nie robiłem...
Well, at least we don't have tourism anymore.
Tak, nie robiłem sobie żadnych spoilerów. Nie grałem później dalej. Sam. Ech. Dzisiejszy odcineczek też będzie troszeczkę krótki. Znaczy troszeczkę krótszy, bo chciałem go wrzucić na 15, a żeby to zrobić, to nie mogę go długo edytować. Ponieważ no, też mi się wstać dzisiaj nie chciało i nie nagrałem sobie żadnego odcinasa na tak jakby do przodu. A rzeczywiście sporo pancerza, innej amunicji. Na razie jakiś losowy szajs będzie. Przypadkowi przeciwnicy.
Ich się wcale tak łatwo nie unika. Potrafią czasami strzelić przed nas. A, dobra, lecą i te cleary. Ta, tutaj na trybie... Kurde, czym się odpalał? A, tryb trzecioosobowy, tak. Na nim się znacznie lepiej będzie grało.
How long before you run out of bullets, Sam?
Ponieważ, no, gunwo widzę.
How long before there isn't a single bullet left on this entire planet?
Znaczy, nie mogę widzieć wokół siebie w trybie pierwszym osobowym. Ajajaj, nieźle mnie niszczą. Po prostu się pozbędę dynamitem tych clearów razem ze wszystkim innym. A, jest już kolejna szmaciura. Gdzie jest tym razem? Tam. Jeszcze te cleary. Na szczęście z auto shotguna nie jest wcale tak trudno je niszczyć. Gorzej tylko, że wiedźma za dużo od tego nie obrywa i ma dużo szans na przeteleportowanie się byle gdzie. Ta, ona potrafi też rzucać przedmiotami przed nas. Co jest mega irytujące. Dobra, wybuchła. Co to było? Za mną jakiś pocisk cwelucha pojedynczego. Tylko że tego cwelucha nie widzę. A na górze jest, dobra.
How many people have fought and
Dobra, może uda mi się to wyrzutnią rakiet zrobić, chociaż widzę, że te rakiety nie za bardzo doganiają tych cweli. Oczywiście lecą też kamikadze. W sumie nie wiem, co ja mam tu do cholery robić. Stać na środku? Chyba tak. No bo, Jezu, nawet na trzeciej osobie wychodzi mi coś na pleców, którego nie mam szansy uniknąć. Ja nie wiem, czy powinienem się tu jak jakiś kręcić w kółko po prostu jak karuzela, żeby wszystko widzieć wokoło. To jest idiotyczne są takie momenty, w którym napierają ze wszystkich stron. Gdyż normalnie gameplay Serious Sama polega głównie na cofaniu się, bo inaczej to cię zniszczą, ale jak biegają w kółko przeciwnicy, to się nie da cofać, więc wtedy to ten gameplay po prostu ssie. Chodź tu, cwelu. Okej. Chyba te gadżety muszę ich za bardziej używać. Weźmy sobie tą czarną dziurę czy coś tam i po prostu poczekamy, aż się pojawi ich cała horda. Ja sobie tutaj pobiegam w kółko. I tyle tego będzie. Taka będzie zabawa. To jest właśnie ciekawy gameplay. Mówię, Serious Sam 4 totalnie nie umie rozstawiać przeciwników.
Albo nie daje nic i są puste miejsca, w których się nic nie dzieje i trzeba tylko sobie biegać. Albo jest przeciwników totalnie za dużo i się zesrasz, a nie ich zabijesz. Ech. No bardzo śmieszne, no. Przypomina mi się przez to bardzo część Serious Sama pierwsze starcie, które również miało problem z rozstawianiem przeciwników. Ale to dlatego, że to była ich pierwsza gra, to jeszcze nie umieli tego robić. A ta jest, kurde, piątą chyba z głównej serii. I co? I widać, że się niczego nie nauczyli. No, skąd on wyszedł? Ja pierdzielę. Co za okrutna gra. O, i koniec teraz. I mamy cutscenkę z nudnym cfelem.
You're beginning to bore me. Let me summarize your final lesson, Sam. There is a hierarchy to the universe. People like you will always be down there. People like me will always be up here. And the only escape you have is death. Goodbye, Sam. Nobody will remember you.
Ale nudziarz.
Looks like Ackerman ordered the lobster, and I'm gonna have to pick up the tab.
A kurwa ha! No dobra. Zauważyłem, że do tej walki... <laughs> Ja pierdolę. Dobra, czas na podejście numer 5. Zauważyłem, że do tej walki praktycznie najbardziej przydają się jakieś karabiny albo inne takie głupoty, co szybko strzelają. Bo sam boss z rakiet szczerze otrzymuje tyle samo obrażeń, co z jakiegoś głupiej strzelby czy karabinu.
What a craptivating location for a big bite.
A z rakiet nie możemy zabijać tych cweli, którzy się pojawiają pod nami. Natomiast tutaj pojawiają się
Stop being so selfish and die already.
duże pająki i one otrzymują ogromne obrażenia, znaczy jak są jeszcze w stanie jajka, to można je zabić jednym strzałem z karabinu. Więc się nie opłaca niczym innym do nich wtedy strzelać.
I'll turn you into a crab cake.
O, świetny atak, który zabija na hita.
A really big crab cake. Or a lot of small ones. Not sure yet.
Dobra, niestety będę musiał się nasłuchać samowych tekstów o krabach 100 tysięcy razy, bo umarłem już 5 razy.
A colossal carnivorous crab is a crustacean alliteration.
Czy 4 chyba, no ja nie wiem, całkiem sporo. A, zaraz mi się skończy amunicja.
I'll have a crabpuccino to go, please.
Do karabinu mi się już skończyła. Zrobię sobie zapis. A mogę w ogóle zrobić zapis w ciągu walki z bossem? Miejmy nadzieję, bo nie zamierzam 5000 razy tego
I'm gonna run out of crab puns. Guess I'll have to widen my vocabulary.
robić. A, to były jeszcze jakieś krabulce. Czy nie kraby, tylko pająki. No to są pająki.
I bet you're big in Japan.
No dobra, dobra. Trochę damage'a mu zadać. O Jezu, chciałem jakiegoś gadżeta użyć czy coś, ale widzę, że mi nie pozwolą na to. A mam trochę więcej amunicji do karabinu. Pozbądźmy się jajec, bo one bardzo groźnych przeciwników będą spawniły. Okej, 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 o kurwa! No ty cweluchu, czy on się przypadkiem nie wyleczył, czy mi się wydaje? Nie wiadomo w sumie. O, przeładowanie. No goście, szybciej umierać. Wkurza mnie to, jak dużo ich jest. Może granatnikiem by go tam... A z granatnika to ja go prawie nie trafię, bo jest w sumie całkiem daleko. A nie, trafię go jednak. Dobrze. No. I nie ma amunicji. Teraz szybko jajka rozwalić, bo jak się pospałnią, to będzie po mnie praktycznie. Teraz uniknąć tego. No, całkiem nieźle mi idzie, chociaż on mnie może zdjąć dalej na hita. Tym zjebanym atakiem. Najpierw jajka, później małe pająki. Dobrze, że tego można w miarę sensownie unikać. A nawet nie trzeba przycelować, żeby go trafić ze snajpery. Już nie wiem, czy mu to cokolwiek... A nie, dobra, zadaję mu to damage. Więc pozbądźmy się go jak najszybciej. Chcę... Mam nadzieję, że przerwie tą walkę cutscenka. O Boże, jakbym teraz zginął, to sobie nie wybaczę tego. No sprintuj, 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 sprintuj. I wykończmy go. Jest, udało się. Udało się.
And that's why a crustacean is like a...
No.
Damn it, Rodriguez, you interrupted my one-liner.
Uratowało nas to.
Sorry, boss.
<laughs> Skąd on się tu wziął?
You want me to go back down and come back up again?
No, the moment's passed. What are you doing down there anyhow?
Been down here like half an hour. I think the others are that way. What happened to you?
Wow.
Ah, you know, same old crab.
Ech. Co za głupia misja. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczymy się w następnym odcinku i cześć!